900 tysięcy subów. Drodzy Państwo, zrobiliśmy to. Od zawsze wiedziałem, że mam najlepszą widownię na świecie, a wy od zawsze wiedzieliście, że jestem najgorszym youtuberem, dlatego nie rozumiem, czemu mnie subskrybujecie. Ale, umawialiśmy się tak, że jeżeli do końca lipca wbijemy 900 tysięcy subów, to wtedy zmieniam ksywę na YouTubie na Kapeć Rajtuz. I kurwa nie zdążyliśmy. 900 tysięcy subów wbiliśmy 8 dni po terminie. I co mamy z tym faktem zrobić? Także tutaj zadanie dla was. Piszcie w komentarzach, jakie macie pomysły, jak możemy rozwiązać ten problem. A tymczasem BEczka, Beczunia, cyborg, siostra cyborga, bezsens, Kapeć Rajtuz. Fruniemy. Uuu, BEczka w ogóle profilowe zmieniła. Co my tu mamy? Przepraszam, muszę do łazienki.
Bądź mno, level 12, podstawówka, szósta klasa. Strasznie chce ci się siku. Przepraszam, muszę do łazienki. Wybiegnij do łazienki jak opętany. Jest po drugiej stronie szkoły. W biegu sekretnie trzymaj siurka. Docierasz. Kozacko kopnij drzwi do kabiny, tak jak robią to w filmach. Kurczek było zajęte. Jakiś dzieciak strający w pozycji żaby, z obiema stopami na desce klozetowej. Obserwuj, jakiego klocek cofa się w głąb.
Weź, nie! Dlaczego postanowiłeś zrobić coś tak obrzydliwego?
Jakiego klocek cofa się w głąb odbytu. Niczym przestraszony żółw. Przestrasz się i zeszczaj na ten widok. Brak profitu.
<laughs> Nie, to jest obrzydliwe, błagam. Dobra, ja rozumiem. Można mieć czasem poryty humor, <laughs> ale są pewne granice. Wyobraźcie sobie, nawet ja dostrzegam, że czasem są pewne granice. I te zostały przekroczone. Najgorsza sytuacja, kiedy chce ci się srać, jak odpowiadasz przy biurku. Wiesz, jaka jest najgorsza sytuacja? Kiedy masz środek lekcji i nagle zaczyna cię swędzić głowa, więc zaczynasz się drapać czy coś, a nauczycielka uważa, że się zgłaszasz. I wtedy ona cię bierze do odpowiedzi. A ty sobie wtedy myślisz takie, no ja pierdolę, powinno wyjść inaczej. To się zdarza, nie? To się zdarza. A bo wiecie, co jest jeszcze gorszą sytuacją? Kiedy się zgłaszacie do odpowiedzi i przypadkowo powiecie do nauczycielki mamo. Kurwa, to jest najgorszy przypał, jaki możecie mieć. Raz mi się tak zdarzyło w podstawówce, mam traumę do teraz. Nie polecam. Dziecko TikToka. Oho, to ja!
Bądź mno, ojciec level 33, żyjesz na chillu, nagle słyszysz, jak twoje dziecko coś ogląda. Znowu te debilne TikToki, to już codzienność. Żyjesz tak aż do dnia kolejnego. Twoje dziecko wstaje i pierwsze co robi, to zadupia na dworzec po bezdomnego. Jak kurwa? Nie chcesz puścić bezdomnego do swojego domu.
Ty co?
Twoje dziecko...
Poczekaj, czekaj, czekaj, what the fuck, <laughs> jak to się rozwinęło? Pierwsze, co robi twoje dziecko, jak wstaje rano, to zapierdala na dworze, żeby zgarnąć bezdomnego. Co jest?
W sumie co mi tam? Właś pan. Właśnie wpuściłeś menela do swojego domu. Co ja robię ze swoim życiem? Widzisz, że twoje dziecko ma coś w ręce. Pytasz się, co to za gówno? Twoje dziecko krzyczy, że to Barbie i że jest przez to słodka. Idzie z bezdomnym zgwałcić meblościankę. Tego kurwa
Co jest? Kurwa, zwolnij! Ja rozumiem, że TikTok może mieć zły wpływ, ale gwałcić z menelem meblościankę? Dobra, ja zgaduję, jakby domyślam się, że TikTok faktycznie może mieć taki wpływ na ludzi, ale tylko na ludzi z Bydgoszczy. Reszta kraju raczej jest bezpieczna.
Tego kurwa za dużo. Wypierdalasz menela z domu. Patrzysz na dziecko, ono na ciebie. Widzisz strach w jego oczach. Mówisz do siebie, jak jesteś taki słodki, to się kurwa przekonajmy. Udupcasz dziecko, gotujesz, jesz. Chuj tam, nie słodkie. Meblościanka ma traumę po gwałcie, więc musisz kupić nową. Brak profitu.
Ale Kurwa, jaki jest sens tego? W sensie, przyszło dziecko z menelem i zgwałciło meblościankę, dlatego zjadłeś dziecko. I to wszystko przez TikToka. Co jest, kurwa? Jakby okej, bądźmy szczerzy. TikTok jest bardzo złym miejscem, które naprawdę potrafi skrzywdzić intelektualnie. Ale są od tego pewne wyjątki. Na przykład ten oto piękny profil, widzicie? Kacper Rietz. 67 tysięcy obserwujących. Pokażę wam nawet ostatniego TikToka. Patrzcie tutaj, o, jaki fajny.
Muszę wam się pochwalić. Kupiłem do domu nowe AGD. I nawet zmieściło się w bagażniku. Idealne do kuchni.
Widzicie? I to jest wartościowy content. TikTok naprawdę ma w sobie coś fajnego. Albo na przykład macie inny materiał.
Wielu utalentowanych ludzi układa kostkę Rubika. Często zaczynają oni od czegoś takiego, kończąc na czymś takim, na czymś takim, a w skrajnych przypadkach na czymś takim. A ja?
A ja jestem chujowy.
Ja jestem totalnie chujowy w układanie kostki Rubika.
Patrzcie, jak składam kostkę Rubika. I to jest, proszę państwa, profil, który warto obserwować. Więc jeżeli macie TikToka i chcecie naprawdę czasem się pośmiać, ja zapraszam, zostawię wam jeszcze link w opisie. Polecam gorąco. Mądrość Sokratesa.
W starożytnej Grecji Sokrates był szeroko znany ze swojej mądrości. Pewnego razu ten wielki filozof spotkał swojego znajomego, który biegł właśnie do niego, by mu coś powiedzieć. Sokratesie, czy ty wiesz, co właśnie usłyszałem o jednym z twoich studentów?
<laughs>
Zaczekaj chwilę.
Czekaj, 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 czy to będzie Wersow? Czy to jest Wardęga? Halo, halo, panie profesorze! Czy pan słyszał, jak Wersow łamie prawo?
Przerwał mu Sokrates. Zanim mi to powiesz, chciałbym, byś przeszedł pewien test. Nazywa się testem podwójnego filtru. Podwójny filtr? Dokładnie. Kontynuował Sokrates. Zanim powiesz coś o moim studencie, spróbujmy przefiltrować to, co chcesz mi powiedzieć. Pierwszy filtr. To prawda. Czy upewniłeś się, że to, co słyszałeś o moim studencie, jest w 100% prawdziwe? No nie, właściwie to tylko słyszałem. Dobrze, czyli właściwie nie wiesz, czy to prawda, czy fałsz. Przejdźmy do filtru drugiego. Filtr dobroci. Czy to, co chcesz mi powiedzieć, jest czymś dobrym?
Okej.
Raczej nie, właściwie to coś przeciwnego. Czyli chcesz mi powiedzieć o nim coś złego, nie wiedząc nawet, czy to jest prawda? Mężczyzna potrząsnął ramionami z zawstydzeniem, a Sokrates kontynuował. To po co mi to w ogóle mówić?
W sumie dobre, po co mu to w ogóle mówić? Jaka będzie puenta tego wszystkiego?
Mężczyzna poczuł porażkę i odszedł zawstydzony. To jest powód, dla którego Sokrates był uważany za najwybitniejszego filozofa i darzony takim wielkim szacunkiem. To również wyjaśnia, dlaczego nigdy nie dowiedział się, że Platon rucha jego żonę.
Kurwa, to była ostatnia rzecz, której się spodziewałem. Absolutnie ostatnia. Myślałem, że to będzie jakaś głupota. Nie wiem, że twój student kradnie logo, czy coś tego typu. A to poszło oczko wyżej. Nie, Proszę was, ale kurde, podoba mi się. Beczka wróciła do korzeni. Krótkie, fajne filmy z krótką, fajną puentą. To jest dokładnie to, co było potrzebne beczce. Teraz odzyskać zasięg? Bez problemu. Gwarantuję wam to. No kurde, takiej końcówki się nie spodziewałem. No bez kitu. Ty, ale Cyborg 3 nowe filmy wrzucił. O kurde, spróbuj się nie zaśmiać challenge. O, takie YouTube'owe.
No siema. W tym filmie chodzi o to, aby powstrzymać naturalną reakcję organizmu mającą na celu wyrażenie emocji lub nastroju poprzez napięcie mięśni w okolicach kącików ust i opróżnieniu powietrza z płuc. Zasady są następujące.
<laughs> Powiedziałbym, że to jest dokładnie to, co robicie przy memeszkach. Ale przy memeszkach zamiast napinać mięśnie ust, to rozluźniacie <laughs> mięśnie zwieraczy.
Mamy 3 serduszka.
Śmieszny film w internecie.
Co to jest tytuł tego?
Nie. Kurwa. Nie, czemu Karolek? Proszę. Wszyscy tak cisną po Karolku. Dlaczego? Co on wam zrobił?
Wiecie, co jest jeszcze śmieszne?
Kurwa, dobra, to było śmieszne. Fuck, straciłem jedno serduszko.
Poczekajcie, muszę mu dać łapkę w górę, zasubskrybować kanał, kliknąć dzwoneczek, wysłać zdjęcie karty kredytowej, zapłacić jego rachunki i dopiero wtedy możemy zaczynać.
Właśnie, a czy wy to zrobiliście? Ja wam dam chwilę, poczekajmy sobie tutaj, o, no, łapka zostawiona, subik został, dzwoneczek został, numer telefonu do waszej mamy też, tak? No to dobra, no to lecimy dalej.
No i straciłam kolejne serce, przejdźmy do kolejnego filmiku. Ej, ta osoba papuguje wszystkie moje ruchy. Ej, przestań w końcu. Zamknij się w końcu. Ty się w końcu zamknij. Dzwonię.
To jest każdy streamer prędzej czy później. Jak streamer włącza własną transmisję i nagle wszyscy robią XD, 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 humor, czwarty wymiar, tak jest, patrzcie, to ja, to ja, to ja. O nie, on mnie papuguje, papuguje, papuguje. To jest najgorszy rodzaj humoru. A u streamerów się sprawdza? Jak nie wiem co.
Wiecie, co jeszcze wszyscy lubią? Śmieszne zwierzęta. Haha, patrzcie tylko na tego zwariowanego konia. Ale śmieszna koza. Patrzcie tylko na tę wiewiórkę. Haha, ale śmieszny koleś.
I want to thank every Amazon employee and every
Tak, to jest moja morda, kiedy kurwa nagrywam memeszki przez drugą godzinę, bo nie ma śmiesznych memów. I to nawet nie jest blef, montażysta może wam potwierdzić. Wiecie czemu? Bo on to kurwa musi potem oglądać i przez 2 godziny ma dokładnie taką samą mordę i zastanawia się kurwa nad sensem życia. Dajcie znać, ile razy się zaśmialiście. Czekaj, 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 czekaj. Jeżeli co najmniej 3 razy, to widzimy się w celi. <laughs> Będziesz siedzieć z kamerzystą, mordo. Ogólnie sprawdźmy sobie jeszcze... Kurde, ty koleś 100 kafli wbił. Gratuluję, kozaku. Jak ostatnio tutaj byliśmy, to miałeś... Z 10? Ja nie wiem, ale to nie była rewelacyjna liczba, ale 100 kafli? Gratki. Kolega debil.
Mój kolega to jest tak zwany debil. Nazwijmy go Michał. Michał ma tak zwalone we łbie, że to szok. Codziennie
Wiecie, jak nazywał się poprzedni montażysta? Michał! <laughs> Jak sobie pomyślałem, kiedy Michał wybrał dziewczynę zamiast pracy?
kolega to jest tak zwany debil. Nazwijmy go Michał. Michał ma tak zwalone we łbie, że to szok.
<laughs> O Jezus. To jest humor czwarta gęstość.
Gdy już wbijamy do klasy, siadamy blisko siebie, bo mamy pojedyncze ławki. Niestety kurwa szkoły nie stać na podwójne ławki. I Michał zawsze zamiast słuchać na lekcji,
Chuj z tym, że pewnie podwójne byłyby tańsze od pojedynczych, ale to już tam mniejsza.
to odwala różne rzeczy. Na przykład robi sobie z kartek papieru takie kulki i rzuca we wszystkich. No debil. Ostatnio była taka sytuacja, że zamiast rzucić w Gosię, to pierdolnął taką mokrą kulką od śliny w nauczycielkę. Marianka, tak się nazywa ta nauczycielka, wzięła, wyjebała mu listwę na łeb i kazała iść do kąta. A to jeszcze nie koniec, jako że Michał
To by było zajebiste. Jakby nauczycielom dać taki jeden dzień w roku, kiedy mogą sprzedać listwę każdemu uczniowi, który ich wkurwia. <laughs> To by było świetne, absolutnie świetne. Jestem za tym, żeby przegłosować ustawę, żeby coś takiego było legalne. I tak głosuję za tym tylko dlatego, że już nie chodzę do szkoły. <laughs> Sorry, macie przerąbane.
A to jeszcze nie koniec, jako że Michał został upokorzony przed całą klasą, to postanowił się na niej zemścić. W tym kącie, gdzie go baba postawiła, to była tam taka fajna dzida. Totalnie nie wiadomo, skąd ona się tam wzięła. Michał wziął dzidę, pierdolnął jej w łeb. Nauczycielka chyba do teraz tam leży. Nagle po jakichś 2 minutach zaczął śpiewać. Deutschland, Deutschland.
Czekaj, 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 kurwa, zwolnij. Michał, co ty odpierdalasz? Widzicie? Tak to się kończy, kiedy montażyści znajdują sobie kobiety. W tym momencie to jest koniec wszystkiego. Jeżeli jesteście zamknięci przed komputerem przez 24 godziny w dniu, przez 7 dniów w tygodniu, no to tak to się potem kończy. Zawsze tak jest. Nie znam z autopsji. <laughs> Ani trochę. Zdaje mi się, że Kozako od ostatniego czasu, kiedy go oglądaliśmy, naprawdę się rozwinął. Jakby tak fest się rozwinął. Wydaje mi się, że ten content jest teraz zupełnie inny. Jest git. Ale kurde, generalnie mam też dobrą wiadomość. Pojawiły się 3 kolejne odcinki historii Kapcia Rajtuza. Także 3 życzenia, lecimy.
Ale mam szczęście, a nawet nie wdepnąłem w gówno ani nie obesrał mnie żaden gołąb. Wszystkie pieniądze świata. Kobiety, kebaby, wszystko będzie moje.
Wszystkie pieniądze świata. Spoko. Wszystkie kobiety świata. Spoko, bo jest tam twoja matka. Sorry, <laughs> musiałem. Ale wszystkie kebaby? Ale jak mówisz wszystkie, to w nie też wlicza się ten słynny kebab z Wejherowa. Jakby go wykluczyć, to spoko. Jestem za. Ale jak z nim, podziękowałbym.
Daj pomyśleć, gdzie ja jestem. Ostatnie co pamiętam to, że nic nie pamiętam.
Masz amnezję, pewnie od tego gorąca.
Może sam miała rację, chcę odzyskać pamięć.
Twoje życzenie jest dla mnie rozkazem.
Dobra.
Teraz już wszystko pamiętam.
No, a zostały 2 życzenia.
Chcę wrócić do mojego domu.
Twoje życzenie jest dla mnie rozkazem.
Moje pieseły.
O nie!
No
To jest Joyka i Marvel! Co jest? Uno momento, co jest grane? To nie jest Joyka. Joyka nie ma takich plam. Joyka nie ma też tego.
chodźcie do tatusia. Cześć Joyka, siema Marvelek. Tęskniłyście za tatusiem? Tak? A bu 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 puci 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 puci. Pilnowałyście pańci, jak mnie nie było?
Ja pierdolę.
Dobre
Tak, one pilnowały. Wiecie, co robi Marvel, jak znikam na dłużej z domu? Zapierdala do sypialni i kładzie się na naszym łóżku. Ona sobie tam leży i się wyleguje. A potem przychodzimy do domu i się dziwimy. Kurwa, ej, to było pościelone, nie? Co jest grane? Czemu to jest wszystko wygniecione? Takie <laughs> Marvel! Za każdym razem.
Aniela, mam ci tyle do opowiedzenia. Może pójdziemy na spacer z dogosami i wszystko opowiem ci po drodze. Gdzie masz smycz? Szukaj, szukaj smyczy.
<laughs> A to akurat jest jak w prawdziwym życiu. Mówię wam, nic się nie zmieniło.
Jeśli chcesz, to możesz wykorzystać swoje ostatnie życzenie na Anielę.
Czy ja wiem? Może po prostu dokupię trzecią miskę, zapasowa smycz też się znajdzie,
Ja pierdolę. Czy chcesz zmarnować trzecie życzenie na Anielę? No wiesz co? Czy ja wiem? Może po prostu kupię trzecią miskę i tyle. <laughs> To jest świetne.
Zapasowa smycz też się znajdzie, ona przecież tak bardzo kocha psy, a teraz może być jednym z nich. A moim ostatnim życzeniem będzie, aby wróciła do mnie Samsung sam. Nóż w dupę, co za dźwięk. Chcę, chcę aby... Tak, chcę, żebyś odmienił Anielę. Żegnaj sam.
Twoje życzenie jest dla mnie rozkazem.
Ja pierdolę.
Kim ty kurwa jesteś i co robisz w moim domu, zasrańcu?
Kim ty kurwa jesteś i co robisz w moim domu, zasrańcu?
Naprawdę perfekcyjne wykorzystanie trzech wszechmogących życzeń, naprawdę.
Naprawdę dobre, kurwa, już żałuję. Dlaczego mi to zrobiłeś?
Nara nara.
Nie no, jest spoko. <laughs> Jest naprawdę spoko. W sensie, kiedy wybierasz Samsung sam zamiast Anieli, a ta zaczyna się bulgotać obok, nie? Świetny moment. Bliskie spotkanie trzeciego stopnia.
Mów, kim jesteś i co tu robisz. Co robisz w moim domu? Mów szybko albo potraktuję cię wkrętarką łyżką.
Jestem Kapeć Rajtuz i to jest mój dom.
Jaki Kapeć Rajtuz? Może i jesteś trochę do niego podobny, ale nie wmówisz mi, że jesteś kapciem Rajtuzem. Gdybyś nim był, to wyglądałbyś tak jak na tym zdjęciu, które zrobiliśmy sobie razem z moim kapciem w wesołym miasteczku w Bydgoszczy.
No jak w mordę strzelił.
Ej, widzicie tutaj takie troszkę nieporozumienie? W sensie macie wesołe i Bydgoszczy. To nie może wystąpić w jednym zdaniu. Nie ma takiej opcji. To zdjęcie jest podrobione.
To przecież ja. Jaki przystojniak.
Co ty bredzisz? Masz tu lusterko.
Co jest?
Widzisz? Ja, Aniela, on, to Rajtuz. A teraz mów szybko, kim jesteś ty po paprańcu.
Doktor McHeisenberg, słucham.
Cześć doktorku, tu Kapeć Rajtuz.
No siema.
Potrzebujemy twojej pomocy. Postaram się szybko streścić ci całą historię. W dniu, w którym wstrzyknąłeś mi mongolską metę.
44 godziny później.
Coś dziwnego stało się z naszym wyglądem i teraz wyglądamy jakoś tak inaczej.
Inaczej.
Rozumiem. Przypuszczam, że mogło dojść do fuzji jajowodorowo-atomowej na skutek działania czarnej magii demonetyzacji w twoim przypadku oraz starożytnoafrykańskiej magii dżina w przypadku anieli w połączeniu z ciężką chemią, którą mieliście w swoich organizmach oraz kilku bliżej mi nieznanych czynników losowych. Ale żeby to potwierdzić, muszę
Kurwa, jakie to jest skomplikowane. Chłopie, zwolnij. 52 minuty po północy są. Dlaczego ty robisz takie skomplikowane rzeczy do mnie? Nie możesz po prostu powiedzieć, że cię przejebane <laughs> i zakończyć odcinek? Musimy tak to komplikować?
przeprowadzić substryfikację waszego DNA z wymazem z dupy w niewielkim zderzaczu anonów. Czekam na was w moim kamperze.
Zderzacz anonów.
Aniela, idziemy. Wszystko będzie dobrze, już prawie jesteśmy na miejscu. Co to jest?
Kapeć.
Co się kurwa dzieje?
Kapeć nie.
O w mordę, zawsze zastanawiałem się, czy istnieje jakieś życie pozaziemskie. Cześć ufoludy, ja jestem Kapeć, K, Peć. Kwa kwa kwa. To będzie moje nowe powiedzonko, kwa kwa kwa.
Kwa, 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 <laughs> zajebiście. W sensie nie no, przygody Kapcia Rajtuza jakby spoko. Ja tam czekam na drugi sezon, jestem ciekaw, co będzie przekminione. Tak jak mówiłem, ostatni odcinek ciut za długi, czego z kolei nie można powiedzieć o moim penisie. Dlaczego to jest ostatnia myśl, jaka przyszła mi do głowy zaraz po tym, jak powiedziałem ciut za długi? <laughs> Dobra, wiecie co? To jest dobry znak, żeby zakończyć odcinek. Dlatego jeżeli jeszcze nie wpadaliście do mojego TikToka, to zapraszam serdecznie. Link macie w opisie, bio.